Hej, hej, witajcie kochane ryby, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj zapraszam Was na horoskop na miesiąc grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być bardzo ważną wskazówką dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza lub odsyłam do linka umieszczonego na końcu tego nagrania. Tam możecie sobie zobaczyć, jak można zarezerwować sesję indywidualną. A w razie jakichkolwiek problemów możecie do mnie wysłać es em es a i wtedy ustalimy termin czytania indywidualnego. E, drogie ryby, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną i oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Zatem przechodzimy do czytania i zobaczymy, co u Was w finansach na miesiąc grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Finanse, praca. Moi drodzy, jeśli chodzi o pracę, najgorsze już u Was minęło, tak? Czyli jakieś, jakieś były zawirowania, problemy, to to już odchodzi, tak? To już po prostu mija. I teraz tutaj macie nowy cel. Jest królowa monet, kobieta, która ma pieniądze, która się kieruje też pasją, tak? Być może tu jakieś osoby też młodsze będą pomagać, ale też słuchajcie, moi drodzy, war-, warto też skorzystać z wiedzy, yy, udać się na jakieś, yy, na jakieś kursy, na jakieś yy, szkolenia, yy, lub też skorzystać yy, z wiedzy specjalisty, tak, żeby ta osoba mogła Wam tutaj yy, doradzić. Ale oczywiście dociągniemy karty. No i kochani, yy, jeśli chodzi o yy, gwiazdę, gwiazda mówi o spełnieniu marzeń, więc być może będziecie miały szansę zabłysnąć w świetle reflektorów. Więc moi drodzy, zobaczcie, tutaj macie takie dosyć twardo stąpające karty. Nie, to jest też kapłan.
Kapłan, po, ponownie, czyli moi drodzy, tutaj będzie trzeba pogłębiać wiedzę. Być może będziecie gdzieś wyjeżdżać, właśnie na jakieś szkolenia. Karty też mówią, żeby nie zamykać się w jakichś schematach. Być może właśnie nawet czeka Was jakaś przeprowadzka. Wy nie będziecie wiedziały, co zrobić, czy się zdecydować. Być może też tutaj musicie zawalczyć o pewne rzeczy, aczkolwiek też karty mogą mówić, że może być pojednanie. No i pamiętajcie o tym, że macie ogromny potencjał. I jeżeli zdobycie to, yy, tą wiedzę, tak, że, że będziecie się uczyć czegoś, szkolić się w jakimś kierunku, to dzięki tej wiedzy też będziecie mogły, mogli yy, bardzo yy, <laughs> może i też manipulować, bo, bo mag to też yy, manipulant również, tak? Ale dzięki tej wiedzy tak jakby uwierzycie w siebie i będziecie tak, taki mieć w sobie potencjał, będziecie mieć więcej możliwości do działania. No i słuchajcie, tutaj jest też w, w tle karta świata, czyli no ten świat otwiera się, jakiś etap będziecie mogli zamknąć i otworzyć się na coś nowego. A z mieczy może mówić też o jakiejś działalności gospodarczej, ale bardziej też to postrzegam właśnie, żeby y, się uczyć. Więc tutaj no, dużo rozmyślania, dużo medytowania, jak co zrobić, no ale też właśnie ta podróż, czyli jakiś ruch y, dzięki temu, że będziecie pogłębiać tą wiedzę i y, no może kogoś będziecie mieć w szachu, tak, że będziecie mogli wyjść, wyjść do, do tych mediów i tutaj y, no, zadziałać no, z większą taką energią. Ok, zobaczymy teraz moje kochane rybki, co tutaj u Was w uczuciach na miesiąc grudzień. Uczucia, miłość, relacje, przyjaźnie. Uczucia, miłość, relacje, przyjaźnie w miesiącu grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Uczucia, miłość, relacje, przyjaźnie dla ryb na grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Kochani, no macie słoneczko, więc ja więcej kart nie będę wyciągać, żeby tej energii nie zepsuć. No to jest naj, najlepsza karta w, w tarocie, yy, więc yy, no cóż tu chcieć yy, więcej. Więc będzie dobrze, będzie super.
Karta Słońca też może mówić o dziecku, tak, bo, bo też może się pojawić dziecko, także jeżeli panie chcą zajść w ciążę, no to korzystajcie z tego czasu. No Słońce też może, jeżeli jest coś, yy, dzieje się coś tak jakby nie po waszej myśli, coś złego, czy wyciągacie z tego lekcję, no to to słońce te negatywne yy, energie wypali. Jeżeli w relacji coś jest niefajnego, no to to słoneczko was wspomoże, czego wam serdecznie życzę. No ale zobaczmy, co nam powiedzą karty Lenormand, tak? Karty Lenormand dla rybek na miesiąc grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Karty Lenormand. Kochani, no może właśnie będziecie z, yy, z powodu spraw jakichś urzędowych, może będziecie tutaj na rozdrożu. Jest karta wiedzy, tak, księgi, więc może tutaj będzie jakaś nauka, jakieś blokady w związku z tym. No ale jest to słońce tam, pamiętajcie, tak? Czyli, no i zobaczcie, i tutaj też jest słońce, czyli te blokady się wypalą, moi drodzy, to wszystko odejdzie. Więc bardzo dobrze. No, jeśli chodzi o jakieś egzaminy, jeżeli się gdzieś uczycie, no może to być przełożone. Uważajcie też, żebyście wy się nie spóźnili na jakieś zajęcia, na jakieś egzaminy, no bo to też może wam przysporzyć jakichś problemów, tak? No słuchajcie, w kart- tutaj w tle macie też koniczynkę i serducho, więc szykuje się jakieś tutaj szczęście. No tak jak powiedziałam, no może tutaj z pracą, czy jakimiś sprawami urzędowymi, czy z uczelnią, no mogą być jakieś opóźnienia, może będziecie czekać na wyniki czegoś tam. No to nie czekajcie też na ostatnią chwilę, ponaglajcie albo no, tak jak powiedziałam, jeżeli będziecie mieć jakieś urzędowe spotkanie, to pilnujcie czasu, żeby się nie spóźnić, tak? Czy jakieś sprawy sądowe, urzędowe, no to tutaj to słońce może to wszystko wypalić, tak? Albo jeżeli coś będziecie ważnego rozpoczynać, no to to może być przełożone po prostu wtedy, kiedy te promienie słoneczne będą większe. Może też będziecie się wybierać gdzieś, żeby wyjechać w góry. Kochani, w zdrowiu uważajcie na drożność jelit, drożność żył, drożność przewodów moczowych, ogólnie wszelkiego rodzaju drogi. Niektóre osoby mogą się poczuć odizolowane, mogą też wylądować w szpitalu. Uważajcie też na kości, na zęby, na oświetlenie, no i ogólnie mogą się też pojawić jakieś problemy skórne, alergie, ale głównie uważajcie na oczy, no i poziom cukru w organizmie.
No te drogi mogą być też zablokowane, tak? Tu jeśli chodzi o kamień, no to mogą to być drogi żółciowe, to mogą być drogi moczowe. Może będzie trzeba zrobić właśnie kontrolne badania. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. No w uczuciach też to, co się blokowało, no to może właśnie się odblokować poma- pomalutku. To nie musi być duży, szybki ruch. No ale no zobaczcie, tu już macie szczęście, miłość i rybki, <laughs> więc <clears throat> kochani, no będzie się działo w grudniu. Dużo może się rozstrzygać w waszym kierunku. No i zobaczymy teraz karty rady dla ryb. Karty rady dla ryb na miesiąc grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zaufanie. Zaufaj swoim własnym decyzjom, idź za głosem serca. I druga karta rady. Wybaczaj sobie i innym, tak? Czyli to też jest bardzo ważne, bo być może te blokady mogą być spowodowane takim żalem, takim bólem, co nosicie w sobie. A tutaj właśnie to wybaczenie, to pojednanie, tak jak wcześniej powiedziałam, może z kimś w pracy, to może właśnie spowodować, że no, przyjdzie ten ruch, że te, te energie się uwolnią i, no i wszystko w ogóle może się potoczyć zupełnie inaczej, właśnie tak bardziej pozytywnie, czego Wam serdecznie życzę. No i idźcie za tym głosem serca. Zaufajcie, może tutaj właśnie chodzi o to wybaczenie i zaufanie, więc no coś jest na rzeczy. Może chodzi o związek, może chodzi o jakieś przyjaźnie, relacje. Kochane moje ryby, ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego miesiąca, dużo miłości, pieniędzy, spełnienia marzeń, dużo zdrowia, no i życzę Wam wesołych świąt. I wszystkiego tego, co sobie życzycie. Przypominam o aktywności na moim kanale, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. A ja Was ściskam cieplutko, wysyłam Wam moc pozytywnej energii, życzę wszystkiego dobrego. Buziaki, pa pa, do następnego razu.